Witajcie, tu Michał z A E D Max kropka P L. Dzisiaj opowiem o defibrylatorze Philips F R X. To urządzenie zaprojektowane do ratowania ludzkiego życia w sytuacji, kiedy dochodzi do nagłego zatrzymania krążenia. To urządzenie zaprojektowane dla osób bez wykształcenia medycznego, jak również dla zawodowców. Jest jednym z najmniejszych urządzeń klasy A E D dostępnych na rynku. To urządzenie jest zasilane baterią, która pozwala defibrylatorowi F R X na pracę w trybie czuwania przez co najmniej cztery lata. Pozwala również wykonać dwieście defibrylacji i pracować przez dziesięć godzin w trybie szkoleniowym. Standardowym wyposażeniem defibrylatora Philips F R X jest urządzenie terapeutyczne, elektrody do defibrylacji dorosłych i dzieci oraz bateria. Urządzenie dostarczane jest w czerwonej torbie transportowej, w której mamy miejsce na dodatkowe akcesoria. Klucz pediatryczny, dodatkową parę elektrod i dodatkową zapasową baterię. Wszystkie dodatkowe akcesoria do tego urządzenia znajdziecie na stronie A E D max dwadzieścia cztery kropka p l w zakładce Defibrylatory A E D. Defibrylatora A E D Philips F R X możecie użyć w każdej sytuacji, bez względu na to, kim jest osoba poszkodowana. Może to być niemowlę lub dziecko, wtedy używamy defibrylatora w trybie pediatrycznym. Czy jest to osoba dorosła? Bez względu na to, czy może to być kobieta w ciąży, jest to całkowicie bezpieczne i należy użyć urządzenia A E D również w takiej sytuacji, kiedy nagłe zatrzymanie krążenia ma kobieta w ciąży. Aby użyć defibrylatora Philips F R X do akcji ratowniczej, należy otworzyć torbę transportową lub walizkę, włączyć urządzenie za pomocą przycisku on-off w prawym górnym rogu. Od tego momentu defibrylator będzie wydawał komendy głosowe. Należy słuchać tych komend i wykonywać wszystkie czynności, które zaleca urządzenie A E D.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody. Odklej białe elektrody od szarego pudełka. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Dociśnij mocno elektrody do gołej skóry pacjenta. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk. Defibrylację wykonano.
Defibrylator poleci przyklejenie elektrod w miejscach wyznaczonych na klatce piersiowej. Dokładne instrukcje, gdzie przykleić elektrody, znajdziecie zarówno na defibrylatorze, będą tam podświetlone piktogramy, gdzie elektrody należy przykleić, jak również na każdej z elektrod znajduje się dokładna ilustracja i instrukcja, gdzie tą elektrodę przykleić na klatce piersiowej osoby poszkodowanej. Po przyklejeniu elektrod defibrylator rozpocznie analizę rytmu serca. W tym czasie należy nie dotykać osoby poszkodowanej. Po analizie rytmu defibrylator może zalecić defibrylację, wtedy podświetli pomarańczowy przycisk, należy go jak najszybciej wcisnąć.
Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk.
Defibrylację wykonano.
Lub urządzenie nie zaleci defibrylacji, wtedy podpowie, żeby kontynuować uciśnięcia klatki piersiowej, jeżeli jest taka potrzeba.
Defibrylacja niewskazana. Upewnij się, że wezwano pogotowie. Można bezpiecznie dotykać pacjenta. W razie potrzeby zacznij reanimację.
Po defibrylacji należy jak najszybciej wrócić do uciśnięć klatki piersiowej i prowadzić je przez kolejne dwie minuty. Urządzenie od tej pory będzie pracować w dwuminutowych cyklach. Co dwie minuty znów wykona analizę rytmu serca i zaleci lub nie defibrylację oraz znowu podpowie, aby kontynuować uciśnięcia klatki piersiowej. W ten sposób będziemy prowadzić resuscytację R K O z użyciem defibrylatora A E D do momentu przybycia służb ratowniczych. Defibrylator Philips F R X dostosuje tempo swoich komend głosowych do tego, w jakim tempie działa osoba udzielająca pierwszej pomocy. Jeżeli działasz szybko, defibrylator skraca swoje komendy i dostosowuje się do Twojego szybkiego tempa działania. Jeżeli z jakiegoś powodu na przykład nie możesz otworzyć pudełka elektrod, defibrylator zaczeka ze swoimi komendami i będzie dodatkowo podpowiadać, w jaki sposób znaleźć pudełko elektrod i je otworzyć.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Po odsłonięciu klatki piersiowej pacjenta otwórz szare plastikowe pudełko i odklej białe samoprzylepne elektrody. Aby odnaleźć szare plastikowe pudełko, popatrz, skąd wychodzą kable.
Defibrylator Philips F R X będzie wspierał osobę udzielającą pierwszej pomocy poprzez komendy głosowe i metronom. To taki cyklicznie wybijany dźwięk, który nadaje tempo, w jakim mamy uciskać klatkę piersiową.
Jeżeli do prowadzenia reanimacji potrzebujesz pomocy, wciśnij migający niebieski przycisk. Ułóż dłoń w taki sposób, aby nadgarstek znajdował się na środku klatki piersiowej, pomiędzy piersiami. Połóż dłoń drugiej ręki na grzbiecie pierwszej. Uciśnij klatkę piersiową pacjenta na głębokość pięciu centymetrów. Masuj zgodnie z rytmem.
Defibrylator Philips F R X to jedno z najszybszych A E D na rynku. Urządzenie po przyklejeniu elektrod na klatkę piersiową osoby poszkodowanej potrzebuje tylko ośmiu sekund, by być gotowym do defibrylacji. W tym samym czasie ładuje swoje kondensatory tak, żeby być gotowym do wykonania impulsu defibrylacyjnego i prowadzi analizę rytmu serca osoby poszkodowanej, tak żeby upewnić się, że ta konkretna osoba poszkodowana potrzebuje defibrylacji. Te wszystkie czynności dzieją się w jednym czasie i kiedy urządzenie jest pewne, że należy wykonać defibrylację, jest również gotowe do jej wykonania. Kiedy na miejscu zdarzenia pojawią się ratownicy medyczni i przejmą działania ratownicze, mogą wypiąć z urządzenia A E D wtyczkę elektrod i podpiąć te elektrody do defibrylatora manualnego. Wtedy będą kontynuować tą akcję ratowniczą z wykorzystaniem waszych elektrod, których używaliście od samego początku. To znacząco przyspiesza całą akcję ratowniczą i zwiększa szanse poszkodowanego na przeżycie. Defibrylator Philips F R X ma wbudowaną pamięć, zapisuje wszystkie parametry i zdarzenia, w którym brał udział.
Serwis może ściągnąć z tego urządzenia wszystkie zapisane dane i przekazać je do zespołu terapeutycznego, który opiekuje się taką osobą poszkodowaną w szpitalu. Dla lekarzy może to być bardzo cenna informacja, jak wyglądało zdarzenie z perspektywy defibrylatora A E D. W celu ściągnięcia danych z urządzenia A E D po akcji ratowniczej skontaktuj się z nami telefonicznie lub mailowo. Po zakończeniu akcji ratowniczej w defibrylatorze A E D Philips F R X należy wymienić elektrody defibrylacyjne na nowe oraz przetrzeć urządzenie, dezynfekując je z wykorzystaniem środków do dezynfekcji powierzchni płaskich. Następnie należy umieścić defibrylator A E D w specjalnej skrzynce i gablocie, gdzie urządzenie będzie czekać w gotowości. Defibrylator jest przeznaczony do pracy zarówno z osobami dorosłymi, jak i z dziećmi. Za pomocą klucza pediatrycznego można przestawić defibrylator w tryb pediatryczny. Defibrylator zmienia komendy, dostosowuje je do działania z dzieckiem. Wtedy elektrody defibrylatora należy przykleić na środku klatki piersiowej i na plecach między łopatkami, jak również zmienia parametry impulsu defibrylacyjnego, zmniejszając go tak, żeby był całkowicie bezpieczny, ale nadal skuteczny dla dzieci poniżej ósmego roku życia lub poniżej dwudziestu pięciu kilogramów. Defibrylator jest wyposażony w jedną uniwersalną parę elektrod dla dorosłych i dla dzieci. Elektrody uniwersalne dla dorosłych i dla dzieci są zawsze podłączone do urządzenia. Defibrylator Philips F R X ma dwa tryby, w których może pracować. Pierwszy to tryb terapeutyczny. Służy do ratowania ludzkiego życia. Drugi to tryb szkoleniowy. Aby go uruchomić, wystarczy wypiąć wtyczkę elektrod terapeutycznych i wpiąć do defibrylatora wtyczkę elektrod szkoleniowych. W tym momencie defibrylator przestawia się na trenażer oraz zaproponuje wybór jednego z ośmiu scenariuszy szkoleniowych.
Szkolenie. Jeżeli to jest reanimacja, odłącz elektrody szkoleniowe i podłącz elektrody defibrylacyjne. Aby wybrać scenariusz szkolenia, wciśnij niebieski migający przycisk. Scenariusz numer jeden.
Na przykład w scenariuszu numer jeden będziemy mieli do czynienia z osobą poszkodowaną, która ma nagłe zatrzymanie krążenia i wymaga defibrylacji już od pierwszej analizy rytmu.
Zdejmij ubranie z klatki piersiowej pacjenta. Odklej białe elektrody od szarego pudełka. Umocuj elektrody na skórze w sposób przedstawiony na schemacie. Dociśnij mocno elektrody do gołej skóry pacjenta. Odsuń się od pacjenta. Trwa analiza rytmu serca. Odsuń się od pacjenta. Wskazana defibrylacja. Odsuń się od pacjenta. Teraz wciśnij pomarańczowy migający przycisk.
Defibrylację wykonano.
Tym samym za pomocą urządzenia, którym za chwilę możemy ratować ludzkie życie, możemy również prowadzić szkolenie i nauczyć się, w jaki sposób skutecznie i szybko używać defibrylatora A E D, w jaki sposób przykleić elektrody i jak wykonać defibrylację. Wszystko w sposób bezpieczny, ale bardzo realistyczny, bo używamy tego samego urządzenia do akcji ratowniczej i do szkoleń. Wszystkie szczegóły dotyczące wyboru scenariuszy szkoleniowych oraz działania w trybie szkoleniowym znajdziecie na A E D Max dwadzieścia cztery kropka P L w zakładce Defibrylatory A E D w instrukcji obsługi urządzenia Philips F R X.
Scenariusz numer cztery. Scenariusz numer pięć. Scenariusz numer sześć.
W związku z tym, że urządzenie zasilane jest baterią, to najdłuższą jej żywotność osiągniemy wtedy, kiedy będziemy przechowywać defibrylator w temperaturach pokojowych. Ale jeżeli będziemy musieli użyć defibrylatora w niesprzyjających warunkach atmosferycznych, to bez problemu producent pozwala nam użyć tego defibrylatora nawet w minus dwudziestu stopniach Celsjusza przez całą akcję ratowniczą. Defibrylator ma certyfikację do pracy na mokrych i metalowych powierzchniach. Urządzenie jest odporne na pracę w warunkach dużego zapylenia, jak również może być użyty na deszczu. Jego parametr ochronny I P to pięć pięć. Bez względu na to, jakie panują warunki i gdzie aktualnie jesteśmy, gdy ratujemy ludzkie życie, Philips F R X sprawdzi się idealnie w takich warunkach. Na przykład na basenie, gdzie wszędzie jest mokro, czy na jakichkolwiek metalowych konstrukcjach możemy bezpiecznie dla ratownika, jak i dla osoby poszkodowanej używać defibrylatora Philips F R X. Urządzenie jest bardzo zwarte w swojej konstrukcji i odporne na uderzenia i upadki, na przykład z wysokości jednego metra na dowolną krawędź, na dowolną powierzchnię. Nic po takim zdarzeniu urządzeniu się nie stanie. Można go dalej używać do akcji ratowniczej.
Podłącz wtyczkę kabla elektrod.
Urządzenie Philips F R X możecie również skonfigurować pod swoje potrzeby. Dostępne jest w twardej walizce wodoszczelnej z I P sześćdziesiąt siedem. Może to być również większa walizka, gdzie znajdziemy sprzęt do tamowania krwotoków i do ochrony osobistej. Urządzenie może również być dostarczone w małej torbie z kordury, tak żeby umieścić je w plecaku czy na przykład w kufrze motocyklowym. W zależności od tego, czy działacie w warunkach cywilnych, czy o podwyższonym ryzyku, urządzenie może być dostarczone w torbie w różnym kamuflażu, typowo czerwony lub w kolorach militarnych. W A E D Max kropka P L stawiamy na praktykę. Podczas naszych szkoleń z pierwszej pomocy, warsztatów i zawodów najczęściej używanym defibrylatorem jest Philips F R X. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś zapoznać się, e, z procedurą udzielania pierwszej pomocy w nagłym zatrzymaniu krążenia, jak prowadzić uciśnięcia klatki piersiowej, jak użyć urządzenia w trybie dla dorosłych i w trybie dla dzieci, zapraszamy Cię na nasze szkolenia i warsztaty oraz webinary online. Zapraszam Cię do śledzenia naszych social mediów, żeby być na bieżąco z wydarzeniami, które organizujemy w różnych częściach Polski. Mam nadzieję, że po obejrzeniu tego filmu jesteś jak Philips F R X, gotowy do akcji.